Centra logistyczne i terminale. Gdzie w Polsce są największe szanse na inwestycje w związku z, również z dotacjami z Unii Europejskiej?
Czy to jest oczywiste, że i na szczęście to zostało po raz pierwszy wyraźnie powiedziane przez przedstawicieli Ministerstwa Infrastruktury i, i Rozwoju, że jeśli będzie mowa o jakichkolwiek wsparciu, jakimkolwiek wsparciu finansowym inwestycji w infrastrukturę transportową, logistyczną, to ona może dotyczyć jedynie tych obszarów, które są ściśle powiązane, czy leżą wręcz w obrębie wytyczonych przez Komisję Europejską trans- korytarzy transportowych.
Te rejony.
I to jest pocieszające, tak, to jest pocieszające, że jest tutaj jasna, klarowna decyzja i polityka, której brakowało, bo jako ciekawostkę można powiedzieć, że brak jakiejkolwiek polityki w tym zakresie przez ostatnie dwadzieścia dwadzieścia pięć lat spowodował to, że mimo tego, że jesteśmy najbardziej, najnowocześniejszym rynkiem, jeśli chodzi o nowoczesną powierzchnię magazynową w Europie w tej chwili, bo zostało zbudowanych ponad osiem milionów metrów kwadratowych powierzchni klasy A.
Te rejony. Polityka.
To jest naprawdę najnowocześniejsza, doskonała powierzchnia magazynowa, świetnej jakości. To niestety lokalizacja jest w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach przypadkowa, dlatego że budowano deweloperzy czy inwestorzy prywatni, którzy potrzebowali budowy, wznosili te inwestycje na własne potrzeby, czy na potrzeby jakiegoś lokalnego rynku, budowali tam, gdzie po prostu mogli, a nie tam, gdzie było to jakoś uzasadnione z punktu widzenia, nie wiem, jakiegoś planu zagospodarowania przestrzennego kraju. Takich planów po prostu nie ma, nie było. I, i to jest, to jest podstawowy problem. Tylko część, mała część z tych, z tych, z tych nowych inwestycji ma jakiekolwiek połączenie z transportem szynowym. Niestety, i w związku z tym kwestia rozwoju transportu intermodalnego jest tym bardziej utrudniona.